Cześć, tu Agnieszka. Witam Was na kanale wMorzuOczek. Jeżeli tak jak ja lubisz druty, włóczki i wszystko, co z tym związane, to jesteś w idealnym miejscu. Zapraszam Cię na kolejny odcinek. Zaczynamy! Dziś jest dla mnie wyjątkowy odcinek, ponieważ mój kanał osiągnął tysiąc subskrypcji. I jestem Wam niesamowicie wdzięczna za Wasze komentarze, lajki i Waszą obecność na moim kanale, bo to dzięki Wam i waszej, Waszemu wsparciu, Waszej obecności ten kanał żyje i się rozwija. Dajecie mi ogromną motywację do tego, żeby tworzyć jeszcze lepsze treści. I właśnie to będzie moja niespodzianka dla Was z okazji tych subskrypcji. Przygotowuję na ten kanał zupełnie inny odcinek, którego jeszcze nie było i mam nadzieję, że to dopiero początek naszej drogi, ponieważ ja mam głowę pełną pomysłów i mam nadzieję, że one Wam się spodobają i że nadal tak chętnie będziecie odwiedzały mój kanał. To tyle, jeżeli chodzi o wstęp do tego odcinka. Pierwszym projektem, który chciałabym Wam pokazać, ukończonym projektem, jest Garden Pullover od Ankestrick. Ja wykonałam go na drutach trzy siedemdziesiąt pięć z włóczki Cardiff Cashmere, tak on się prezentuje. Sweterek zaczynamy przerabiać właśnie tutaj od tej opuszczonej linii na plecach, bo to są takie przedu-, takie przedłużone, można powiedzieć, ramiona. I tutaj narzucamy odpowiednią ilość oczek, przerabiamy fragment tyłu, po czym dobieramy tutaj, bo tutaj ten sweterek widać, że, że to dobieranie na siebie po prostu zachodzi, dosłownie na, na kilku oczkach. Zaczynamy dobierać oczka na jedną część przodu, przerabiamy, tutaj mamy w tym odcinku rzędy skrócone. Jak przerobimy odpowiednią ilość przodu, dobieramy oczka na drugą część, drugiego, na, na drugi przód, również mamy rzędy skrócone, przerabiamy odpowiedni fragment. Zaczynamy dodawać tutaj, formułować ten dekolt i później łączymy wszystko już w okrążenia i lecimy już ten sweterek w okrążeniu. Ja ostatnio też mówiłam, że tutaj ten, to, to wykończenie dekoltu jest od razu przerabiane razem z całością, co uważam, że też jest bardzo wygodne.
I jeżeli chodzi o rękawki, to one są dobierane. W ogóle ten wzór macie tak rozpisany, że on może być w trzech wersjach, czyli możecie zrobić w takiej wersji, jaką ja mam tutaj. Możecie wykonać z gładkimi rękawami, czyli już bez tego ażurowego wzoru, albo możecie wykonać kamizelkę. I w tym jednym zakupionym projekcie macie te trzy warianty rozpisane. Czym ja w ogóle się sugerowałam przy wyborze projektu? Bo <clears throat> bardzo chciałam sobie zrobić właśnie sweterek z kaszmiru. E, bardzo dużo pozytywnych opinii na temat tego kaszmiru słyszałam, no i też nie sposób mi się do tych, e, do tych opinii przyłączyć, bo też uważam, że jest to niezwy-, że wychodzi po prostu z tego kaszmiru niezwykła dzianina, ale zaraz o jej właściwościach będę więcej mówiła. Na czym mi zależało? Zależało mi na to, żeby, na tym, żeby to był sweterek taki całoroczny, dlatego sięgnęłam po ażury, ponieważ w takich chłodniejszych porach roku zawsze mogę coś ubrać pod spód, ale też użycie tego sweterka nie jest wykluczone na przykład wiosną. Co do samego wzoru, to był on dla mnie bardzo czytelny. Jest też tam forum, na którym nawet jak coś napiszecie, to błyskawicznie uzyskacie odpowiedź, jeżeli macie jakieś wątpliwości co do tego projektu. Tylko oczywiście no, trzeba pisać w języku angielskim albo niemieckim, ale jak najbardziej jest on aktywny, pomimo tego, że już upłynęło sporo czasu od publikacji tego, tego wzoru przez autorkę. To modyfikacje, które ja wprowadziłam w tym wzorze, to na pewno rzędy skrócone, o których dodatkowe rzędy skrócone, o których mówiłam w poprzednim filmie, że będę chciała je wykonać, ponieważ, oj, przepraszam za jeszcze nieschowane nitki, ale <laughs> niedługo się tym zajmę, ponieważ różnica między przodem a tyłem była bardzo duża. Jak mówię bardzo duża, to mam na myśli w przypadku tej włóczki, którą ja wybrałam i drutów, które ja wybrałam, bo ja pracowałam na trzy siedemdziesiąt pięć, to tutaj mówimy o dziesięciu centymetrach. Pisałyście mi w komentarzach pod poprzednim filmem, żebym zrobiła rzędy skrócone w ściągaczu. I ja bym je pewnie zrobiła, gdyby nie fakt, że tutaj ściągacza miałam chyba pięć centymetrów, a no nie miałabym gdzie schować tych dziesięciu centymetrów różnicy. I tak, jak widzicie, dosłownie zabrakło mi kilku rzędów do tego, żeby idealnie ten przód z tyłem się zlicował, ale no powiedzmy, że w takiej formie może on już zostać, nie przeszkadza mi to na tyle mocno, ale musiałam te rzędy skrócone wykonać gdzieś mniej więcej już na tym fragmencie. Myślałam, że z tym wzorem będzie problem, żeby później on ładnie tutaj na siebie z przodu i z tyłu zachodził, ale udało mi się to naprawdę ładnie zrobić, że tutaj tej różnicy kompletnie nie widać, więc te dziesięć centymetrów praktycznie no, musiałam, musiałam wpleść tutaj. No i oczywiście pracowałam tak, że, że te rzędy skrócone były tutaj na przodzie i, i tak je rozciągałam, że aż w końcu połączyły się tutaj z tyłem. Bardzo ładnie to się prezentuje. Teraz ta forma mi naprawdę odpowiada, bo w moim odczuciu ta różnica była za duża i powodowała, że te plecy były z takim dość dużym wybrzuszeniem, bo nawet nie, gdyby tam była jakaś, mówię, no niewielka różnica między przodem a tyłem, to pewnie nie zwróciłabym na to uwagi, ale no mówię, według mnie, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że zmniejszyłam druty, czy, czy użyłam innej, no nie wiem, ciężko mi znaleźć na to odpowiedź, ale w każdym bądź razie u mnie ta różnica była naprawdę spora. Jeżeli chodzi o, o kaszmir i jak mi się nim pracowało, no to ja pracowałam, przerabiałam ten sweterek na Lantermoonach i pracowało mi się bardzo przyjemnie, naprawdę, no to jest bardzo leciutka dzianina, bardzo miękka, naprawdę komfort przerabiania był bardzo duży. Ale co mnie zaskoczyło i, i muszę być tu <laughs> z Wami szczera, bo tak sobie założyłam, że, że no mówię, mówię jak jest. Co mnie bardzo zaskoczyło, ale to pewnie wynika po prostu z mojego charakteru i z mojego podejścia, że wiecie co, ten projekt mnie po prostu troszeczkę stresował. Znaczy może stres to jest też bardzo duże słowo, może to, to może nawet nie była kwestia stresowania się, co po prostu mm, ta świadomość tego, że wydałam siedemset złotych na kilka motków włóczki po to, żeby wykonać dla siebie sweterek, jakoś wywarła na mnie taką presję, że ja chciałabym, żeby to był, wiecie, udzierg idealny, po prostu uniwersalny, całoroczny i w ogóle, żeby tam wszystko w nim było super. I nie miałam takiego, wiecie, takiego stuprocentowego luzu, jeżeli chodzi o właśnie pracę przy tym projekcie, tylko faktycznie wszystko się tam ważyło dosłownie o, o każdy rządek i, i, i na każdą rzecz zwracałam uwagę, nie doprowadziłam do tego, żeby tam był jakikolwiek błąd w tym ażurze i tak dalej. Jak tylko coś się pojawiało, bo zapomniałam, nie wiem, na przykład, bo, bo nie w tym rzędzie przerobiłam podwójnie oczko albo coś tam pomyliłam, od razu wszystko prułam i tak dalej, i tak dalej, więc na pewno mm, ta moja koncentracja była zdecydowanie większa, jeżeli chodzi o pracę przy tym projekcie. I to też właśnie może, może zostawiło takie poczucie, że, No, że, że towarzyszyło mi takie lekkie jakby, taka niepewność po prostu, jak, jak ten projekt finalnie się zakończy. A teraz myślę, że możemy przejść, przejść do drugiego projektu. Drugi projekt to było coś, co bardzo chciałam wykonać. Kupiłam sobie ten wzór, słuchajcie, rok temu, ale no nie do końca miałam w głowie pomysł na to, z jakiej włóczki chciałabym to wykonać, ponieważ to jest projekt z golfem, a dokładnie mówimy tutaj o Moby Neck od PetiteKnit. Tak to się prezentuje. I ona tutaj proponuje, żeby wykonać go z włóczki na przykład Tyn Peer Gynt od Sandnes Garn w połączeniu z Tynn Silk Mohair, również tej firmy. I z racji tego, że jest to golf, że jest on no, taki w miarę dopasowany i że prze, zakładamy go przez głowę, no to ja nie chciałam, nie chciałam, żeby w tym udziergu był moher, ponieważ y, mam na przykład y, kamizelkę Terrazzo Neck od Petit, Terrazzo Slipover od PetiteKnit, ale zresztą Terrazzo Neck również i oba te projekty są z moherem i za każdym razem, kiedy ja je zakładam, to gdzieś później te włoski na twarzy czy tutaj w tej okolicy po prostu mi fruwają i dlatego chciałam znaleźć włóczkę, która byłaby właśnie mięsista, która ładnie prezentowałaby się we wzorach strukturalnych, która byłaby jednocześnie nie taka sztywna, gryząca, tylko właśnie taka bardziej milutka i, po, i taka, którą mogłabym właśnie użyć bez moheru. I słuchajcie, pomyślałam, że będzie to Sayama. Pewnie o Sayamie już ostatnio wiele razy, <laughs> wiele razy słyszałyście i widziałyście ją w różnych projektach i wydaje mi się, że nie bez powodu, bo wiecie co, on, to jest naprawdę bardzo miłe, bardzo przyjemne. Już Wam pokazuję, jak to u mnie wygląda. Tak się, tak się to prezentuje. Jak się przyjrzycie, to tutaj widać takie włoski. To, to nie jest tak, że ona jest taka zupełnie, zupełnie bez tego włosa, więc tutaj coś, coś tam, coś tam odstaje, ale powiem Wam szczerze, że pięknie na tej Sayamie widać tutaj właśnie wzory strukturalne. Dla mnie prezentuje się to genialnie i już myślę o tym, żeby wykonać sobie właśnie do kompletu tą włóczką czapkę. Ja się zdecydowałam na kolor, już Wam pokazuję, to jest tutaj ten kolorek taki jaśniejszy, to jest kolor trzysta siedem. Moje poncho wykonywałam z koloru trzysta siedemnaście, czyli z takiego bardzo ciemnego. Ja chodzę w nim na co dzień bardzo często, bo to jest taki mój ocieplacz po domu. W ogóle on mi się nie mechaci, ta dzianina bardzo ładnie się zachowuje. Dlatego pomyślałam, że na taki udzierg, gdzie będzie często jakieś tarcie właśnie o kurtkę, gdzie będę go musiała pewnie częściej prać i tak dalej, to ta Sayama naprawdę fajnie się sprawdzi. Co Wam mogę o tym projekcie powiedzieć, jak go przerabiamy? Zaczynamy tutaj od dołu, narzucamy oczka i po prostu lecimy do samej góry. W pewnym momencie tutaj określoną ilość oczek musimy zamknąć. Kontynuujemy tutaj przerabianie, no może ja go tak rozłożę. Kontynuujemy właśnie tutaj przerabianie, później pewną ilość oczek narzucamy i lecimy dalej i dobieramy oczka właśnie na golf. Przez określoną ilość rzędów pracujemy. Jeżeli chodzi o druty, na jakich ja pracowałam, to pracowałam tak, jak tutaj mówi wzór, wszystko mi się zgadzało. Użyłam drutów trzy i pół milimetra właśnie do przerabiania tego wzoru, a trzy milimetry do przerabiania ściągacza i zamknęłam tutaj tak, jak jest we wzorze i tu jest fajnie elastycznie, nic absolutnie mi tutaj nie przeszkadza, więc myślę, że Sayama jak najbardziej do tego udzierku się sprawdza. Opowiedziałam Wam o tych projektach, które z moich drutów zeszło, zeszły i teraz opowiem Wam o tym, co mam na drutach i co w tym momencie przerabiam. Muszę tutaj sięgnąć po mój koszyczek, ponieważ mam tutaj kilka rzeczy, o których chciałabym Wam powiedzieć, bo w ostatnim odcinku mówiłam o tym, że chcę zacząć przerabiać skarpetki. Te moje skarpetki dwuletnie, <laughs> bo to są, to jest tak, dwuletni mój projekt, który, który robiłam, już, już zostały ukończone i, i to są skarpetki mojego syna, które są bardzo intensywnie używane. W ogóle jego naprawdę, jego nic nie gryzie, ja jestem dla niego pełna podziwu i, i on bardzo często w tych skarpetkach chodzi i, i zresztą bardzo je lubi, więc tym, tym bardziej się cieszę. Ja wykonałam te skarpetki z Drops Fabel i robiłam je Magic Loopem. I tak jak w poprzednim filmie wspominałam, no nie była to moja ulubiona metoda. Tym bardziej, że tak, może o ile te skarpetki, powiem je szybciutko jak robiłam, to są tuby, to były skarpetki tuby, które wykonałam z filmiku od Dagny Zielińskiej i bardzo mi się ta metoda podoba. Słuchajcie, naprawdę, no to jak ona pokazuje, jak później trzeba nabrać tą nitkę, żeby rozciąć te skarpetki, super łatwa sprawa, bardzo sprawnie mi to poszło, więc ja je rozcięłam, nabrałam oczka tutaj na palce, nabrałam, później znowu rozcięłam, nabrałam oczka na piętę. Naprawdę już to wykończenie tych skarpet Poszło rewelacyjnie. Ale no mówię, no ten Magic Loop sprawił, że ja jednak faktycznie długo te skarpetki przerabiałam i poprosiłam Was, żebyście pisały mi w komentarzach, jak Wy robicie skarpetki, jakich używacie mm, akcesoriów do tego. I dziękuję Wam za te komentarze, bo ja do wszystkich tych komentarzy, słuchajcie, się tutaj <laughs> postaram zaraz odnieść. One były dla mnie bardzo przydatne. Ja sobie wszystko spisałam, zrobiłam sobie zamówienie tych produktów, które wydały mi się być mm, najbardziej interesujące i takie, które faktycznie w te moje predyspozycje trafią i te moje upodobania. I zacznę chyba od tego, że ja kiedyś w takim małym obwodzie przerabiałam, słuchajcie, mitenki na drutach Drops Classic. To były takie metalowe druty skarpetkowe. I ja w ogóle myślałam, że ja do tych drutów wrócę i że ja będę na tych drutach przerabiała właśnie skarpetki. I okazało się, że praca na pięciu metalowych drutach dla mnie to jest po prostu koszmar. I już Wam powiem, z czego ten mój dramat się tutaj brał. Z tego, że te druty niesamowicie ślizgają się po rzędach, bo jak pracujemy na pięciu drutach, to cztery druty, na czterech drutach nabrane są nasze oczka, a piątym drutem przerabiamy. I słuchajcie, nie można było za bardzo tą robótką manewrować na różne strony, bo te druty mi się po prostu wyślizgiwały i bardzo, bardzo często po prostu spadały mi z tych oczek, więc no, dodatkowa frustracja, jeżeli chodzi o, o to przerabianie. I jedna z Was poleciła mi druty, ale słuchajcie, numer, nie mam opakowania, a nie, mam tutaj druty Knit Pro, ale jak one się nazywają? Nie mamy tutaj nazwy na opakowaniu, ale zaraz Wam tą nazwę tutaj podpiszę. Druty są właśnie w takim etui i już Wam pokazuję, jak one wyglądają. To są takie kolorowe, drewniane druty. I jedna z Was, i bardzo za ten komentarz dziękuję, poleciła co prawda y, chyba Drops Romance, ale y, niestety nie było już tych drutów, ale to, co było bardzo istotne w tym komentarzu, to to, żeby zwrócić uwagę na to, żeby to była krótsza wersja tych drewnianych drutów, czyli nie dwudziestki jedynki, tylko druty piętnastki. I to faktycznie jest ta krótsza wersja tych drutów i wiecie co? One są rewelacyjne. One są po prostu Tak przyjemnie się nimi pracuje. Ja w ogóle lubię tą pracę na pięciu drutach, ale już tutaj sięgnę po, po mój aktualny projekt i już Wam pokażę, dlaczego ja bardzo, bardzo mi się spodobały te druty. Robię sobie skarpetki i słuchajcie, te druty tak pięknie trzymają się na tej robótce, słuchajcie, że tutaj mogę nawet nimi tak <laughs> potrząsnąć, żeby Wam to bardziej zobrazować. Do tego stopnia one się trzymają na, na tej dzianinie, że nawet jak na podwójny drut narzucałam oczka, gdzie te oczka wiadomo były większe i później jeden drut wyciągnęłam, to słuchajcie, nie było opcji, żeby te druty mi z tych oczek po prostu wypadły. I to było w porównaniu do tych metalowych, na których wcześniej pracowałam, to było naprawdę duże zaskoczenie. Ale co jest też fajne, że one fajnie trzymają się właśnie w rzędzie, ale jednocześnie bardzo się na nich leciutko przerabia. Dla mnie ta praca jest niesamowicie przyjemna. Słuchajcie, ja tą skarpetkę zaczęłam dwa dni temu i uważam, że to, co Ola z Dziejni pisała, że małe robótki, właśnie zostawiła mi taki komentarz, że małe robótki mają ten plus, że bardzo szybko się przerabia i te efekty po prostu szybciej widać i to też jest taki dodatkowy ich atut. Ja się oczywiście tutaj w pełni z tym zgadzam. To jest, to są skarpetki z kanału od Dagny, które też możecie u niej znaleźć. Tam jest bardzo fajne wideo. Wrzucę Wam tutaj nazwę tego wideo. I ja chciałam zrobić te skarpetki, ponieważ tutaj jest inny sposób wykonania tej pięty, ponieważ tutaj dobieramy oczka. I wiecie co, jak się pracuje na czterech drutach, to była bardzo, naprawdę, to, to naprawdę bardzo sprawnie szło, ponieważ ja miałam na jednym drucie tutaj mm, oczka spięty, na drugim drucie miałam tutaj ten wzór, a bokiem po prostu narzuciłam sobie kolejnym drutem tutaj oczka i kolejnym drutem tutaj narzuciłam oczka, więc i piątym drutem właśnie te oczka zaczęłam po prostu przerabiać, więc jak dla mnie ja mogę je z czystym sumieniem polecić, pomimo tego, że no nie mam zbyt dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o przerabianie, ale w porównaniu do drutów metalowych to właśnie ta krótsza wersja, czyli te piętnaście centymetrów, jest naprawdę dla mnie bardzo, bardzo wygodna, tylko oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby jak przerabiamy, to ten drut, z którego będziemy przerabiały oczka, żeby on faktycznie był nad tymi pozostałymi drutami, czyli te dwa druty, żeby były pod spodem, a ten drut, żeby był tutaj na górze. I to naprawdę jest bardzo wygodne, jeżeli chodzi o trzymanie, o przerabianie, tu nic się nie plącze, więc ja myślę, że znalazłam swoją metodę na przerabianie skarpet.
Ale zamówiłam sobie też jeszcze jedne druty, z których jeszcze nie skorzystałam. Zamówiłam sobie z ChiaoGoo takie bardzo malutkie te druciki na króciutkiej żyłce. I przyznam szczerze, że no najpierw zabrałam się za te pięć drutów i to już tak na, na sucho trzymając w ręku, no nie wiem, no na pewno, yy, tak jak mi tam pisałyście w komentarzach, trzeba się do tego przyzwyczaić, trzeba spróbować i się i, i znaleźć na to jakąś swoją metodę, ale małe, naprawdę malutkie. Yy, na pewno spróbuję, bo jak już zamówiłam, to, to chcę też je przetestować i myślę, że drugą skarpetkę właśnie dla odmiany zrobię tymi krótkimi drutami. Jeszcze tylko, żeby się nie rozgadywać, szybciutko powiem Wam, z jakiej włóczki ja teraz robię te skarpetki. Na wielu kontach ostatnio pojawiły się włóczki od Mayflower. Jest to firma, która od niedawna weszła na polski rynek i pomyślałam sobie, że czemu nie, przetestuję od nich włóczki. Te pierwsze, które robiłam, tak jak już wspominałam, były z Dropsa, Drops Fabel i faktycznie ta włóczka jest taka, powiedziałabym, troszeczkę no, szorstkawa. A ja sobie zamówiłam jedynkę Classic Tweed. One, te, te włóczki też yy, nie mają takich zbyt różnorodnych nazw i ja sobie zamówiłam właśnie taki kolorek granatowy i taki zielony i on też ma tutaj właśnie takie centki, ale jest ich naprawdę niewiele, to jest takie bardzo, bardzo subtelne, ale jednak czegoś takiego mm, fajnego dodają tej włóczce. Tutaj mamy siedemdziesiąt procent wełny, dwadzieścia pięć procent poliamidu i pięć procent wiskozy. I bardzo fajna jest ta włóczka, bardzo milutka. Ja przerabiam na drutach dwa i pół milimetra. Tutaj mamy możliwość pracy, czy sugerowanej przez producenta dwa i pół i trzy milimetry. Ale weszłam sobie jeszcze w zakładkę Outlet i tam, słuchajcie, znalazłam włóczkę skarpetkową. O, tu mi się rozwinęła, już momento. Znalazłam włóczkę skarpetkową z takiej linii. Tutaj numer, chyba już nie wiem, nie wiem, czy to jeszcze jest dostępne, ale ona jest tak pięknie farbowana. Myślałam, że to będzie na skarpetki dla mojego syna kolejne, bo jemu się bardzo spodobały, bo tutaj jest trochę niebieskiego, trochę szarego i tutaj ten róż nie jest taki mocno, znaczy on jest intensywny, ale to jest taka, powiedziałabym, przechodzący delikatnie w fiolet z takimi niebieskimi centkami, więc myślałam, że spodoba mu się ta opcja, ale on powiedział, że to jest bardzo dziewczyńskie, więc chyba będą dla mnie skarpetki. I pomyślałam, że jednak no żakardy, no jednak żakardowe skarpety od Kropy to będzie coś, co, co powstanie. Ja wiem, że Wy o tych żakardach pisałyście, że, że to jest bardzo trudne i żeby na początku nie robić żakardów, dlatego robię sobie takie bardziej podstawowe. Chcę pokombinować, zobaczyć, która pięta bardziej będzie mi się podobała, który sposób przerabiania bardziej do mnie trafi. I dopiero jak sobie kilka takich podstawowych skarpet zrobię, to sięgnę po te żakardy i pomyślałam, że połączę ten precelek, bo chciałabym właśnie piętę i palce zrobić w innym kolorze, albo z tym szarym, albo z takim śmietankowym. Zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, co tutaj. Myślę, że ten szary będzie bardzo fajnie wyglądał, bo tutaj tego szarego jest dość sporo. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. I ten precelek w składzie ma tutaj, już Wam mówię, siedemdziesiąt pięć procent wełny superwash i dwadzieścia pięć procent poliamidu. A tutaj zamówiłam sobie taką gładką, podstawową włóczkę. Tutaj mamy sześćdziesiąt pięć procent wełny, dwadzieścia pięć procent poliamidu i dziesięć procent kaszmiru. No i faktycznie ona jest, jak porównuję sobie do tej tweedowej, to ona jest dużo bardziej miękka, jest taka naprawdę bardzo, bardzo milutka, bardzo przyjemna. I tutaj też przerabiamy na drutach dwa i pół trzy milimetry. Tutaj w pięćdziesięciu gramach, jeżeli chodzi o ten kaszmir, mamy dwieście dziesięć metrów, ale tutaj tego tweedu też w pięćdziesięciu gramach dwieście dziesięć metrów, więc gramatura i, i druty, na których możemy to przerabiać, to jest to samo, ale w odczuciu, jeżeli ktoś jest taki bardzo wrażliwy, to to jest naprawdę bardzo, bardzo milutkie. Też jeżeli chodzi o gamę kolorystyczną, to wydaje mi się, że jest całkiem przyzwoita. Jedyne, co mogę powiedzieć o, o zamawianiu na tej stronie MyFlower, że to chyba była paczka, która szła do mnie najdłużej, bo ja prawie tydzień czekałam na to zamówienie. I wiecie, jak się zamawia w innych sklepach, gdzie faktycznie te zamówienia przychodzą czasami nawet na drugi dzień czy po dwóch dniach, no to tutaj to nie ukrywam, było zaskoczenie, że faktycznie tak długo trzeba było czekać, ale nie wiem, czy to po prostu tak mi się trafiło, czy, yy, czy oni ogólnie tak mają, yy, ale to mi nie przeszkadzało, bo jakby robię też inne rzeczy w tym momencie, o których Wam nie będę mówiła, bo jest to yy, top secret, więc, <laughs> więc dowiecie się o tym niebawem.
Jeżeli chodzi o ten odcinek, to chyba byłoby już na tyle, ponieważ ja y, mam w głowie sweterki, mam w głowie pomysły na projekty, które chciałabym w przyszłości wykonać, ale nie mam jeszcze włóczek zamówionych, więc nie będę tutaj y, patykiem po wodzie pisała, tylko jak już faktycznie te włóczki do mnie przyjdą, to na pewno w kolejnym odcinku pokażę Wam, jaki projekt wybrałam i na jakie włóczki się zdecydowałam, więc więcej Wam opowiem. Mam nadzieję, że już do tego czasu skarpetki będą ukończone. No i cóż, i trzymajcie kciuki przede wszystkim za ten mój nowy projekt, który na kanale niebawem się pojawi. Będę czekała na Was w komentarzach i liczyła na to, że trafię z tym przekazem do Was. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę, napiszecie kilka słów od siebie, jak, wasz, jak ten dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. No i cóż, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!